Influencerki przyłapane na oszustwie. pięć. Kristina Chernaleva, influencerka z milionem obserwujących, została przyłapana na używaniu filtrów wyszczuplających. Na nagraniu widać, jak metalowe ogrodzenie za nią dosłownie się wygina. cztery. Jedna z tak zwanych gymfluencerek nagrała siebie podczas ćwiczeń, ustawiając kamerę tak, by widać było tylko jedną stronę maszyny, tę z większą liczbą talerzy. Małe oszustwo, ale pokazuje, że niektórzy wolą zasięgi od prawdziwego treningu. trzy. Sarah Landry promuje w sieci akceptację własnego ciała, jednocześnie używając w swoich nagraniach filtrów wyszczuplających. Nawet brzuch jej męża nagle się spłaszcza, gdy przechodzi przed kamerą, co mocno podważa jej przekaz o samoakceptacji. dwa. Influencerka Chloe Waterz przekonywała, że jej produkt potrafi odmłodzić twarz. Widzowie szybko zauważyli, że to zwykły filtr, a nie taśma stoi za cudem odmłodzenia, ponieważ znikały jej wszystkie zmarszczki, usta rosły, a brwi ciemniały. Mimo to sprzedaje swoje face tape'y za dwadzieścia pięć dolarów. jeden. Belle Gibson. Kobieta twierdziła, że bezglutenowa dieta pomogła jej zwalczyć raka. Zarabiała na książce, aplikacji i darowiznach, dopóki nie wyszło na jaw, że nigdy nie była chora. Dostała trzysta tysięcy dolarów grzywny, której do dziś nie spłaciła.